Nie wiem, gram jakiś pojebany tryb, kurwa, i dostaję najgorszą rolę, nie dostanę żadnego zabijającego, bo po co? Ale no dobra, lecimy. Lecimy. Ja idę skanować się, wyjebane mam. GBN się próbuję skanować. Gremlin się próbuje skanować. Gremlin, GBN. Cześć, fejkuje. AB. Mysiula! Ja pierdzielę.
Mysiula zabiła?
Tak, dosłownie na światłach. Myślała, że zdąży zajebać go, zanim światło naprawi.
100% nie była szaro.
Ogólnie Gremlin, GBN i ja skanowaliśmy się.
Ino.
Arezee się skanował. Arezee się skanował też.
Nie Madzia, nie rabia, nie Madzia, nie rabia.
No Mysia, no niestety.
Ale
No Mysia stała na ciele dosłownie, nie zdążyła nawet uciec.
Rzecz, role są głupio ustawione.
Dlaczego?
A nie zdradzę swojej roli, co nie mogę nią robić.
Czemu?
<laughs> To bo się sprzedam.
Nie no, ogólnie te role działają jakoś inaczej.
No właśnie działają inaczej.
No, ja wiem, że działają.
Moja działa dokładnie tak samo, jak działała kiedyś.
Moja też.
Dobra, wyrzućmy po prostu Mysiulę.
A ja nie mam bladego pojęcia.
A może dajmy się jej wypowiedzieć? Bo tak.
No, Nondoran jej broni.
Nondoran drugi, bo je broni, albo
Po prostu to mógł być Morphling albo Glitch po prostu, a wiesz, było zgłoszenie ciała, nikt się nie daje jej wypowiedzieć, ją zagłuszają.
No, Ale wszyscy się potwierdzili, gdzie kto.
No właśnie.
Właśnie, tylko ona została.
Właśnie jest tu transporter?
No jest.
I na pewno jest, bo mnie tepnęło z kimś.
Ja przypadkowo
Mówicie, że te role inaczej działają?
Nie no, nie dałem jednego impostora, tylko najwyraźniej w tym trybie tak jest.
Teraz mi to mówicie?
Łatwo!
Ona jest jakimś nekromancerem, ona chyba musi robić coś tutaj.
Ej, ja nie mogę naprawiać sabotaży!
Nie dałeś mi Aresy zobaczyć, co robi moja rola, no.
Aha.
A co ty ja wiedzieć, kurwa?
Może chyba, może
Nic nie...
Ona musi wskrzesić.
No, może ona po prostu musi wskrzesić tę osobę i będzie też impostorem wtedy.
Widzisz?
Całą armię musi zbudować.
Zabić i wskrzeszać.
Ale co mnie to obchodzi?
Bo ja chciałam właśnie zobaczyć.
W ogóle czemu nie mogłam nic zrobić moją rolą? Nie dość, że nic nie miałam, to jeszcze nie pokazywało.
No ja tylko mogę.
Bo robisz to w głupim miejscu.
Ja byłem Sirem.
Zepsute.
Crewmate, kurwa, ja dzisiaj nie staję spaj.
O, tak, tak.
Okej.
Taki jesteś właśnie.
Dobra, idziemy obserwować. <clears throat> Zobaczymy, czy spy działa tak samo. Sprawdźmy to. Czy spy działa tak samo? Zielony, szary. Shazi. Okej. Nondoran. Szaro, hehe.
Dobra, kto mnie tepnął?
Nie.
Kto mnie tepnął?
Nie,
No.
Ja tam biegłem i dopiero wszedłem.
Mhm.
Tak. I stamtąd, z tamtego miejsca odbiegał mniej więcej Arezee z lewej strony. Wiesz co, ja spojrzałem,
Mogę zadać pytanie?
Gdzie?
Ja wybiegłem, AB, ja się wytłumaczę. Wybiegłem z specimen room, przebiegłem przed admin i kliknąłem admin stół, sam to widziałeś. I zobaczyłem, że jest jedna osoba w komunikacji i dwie osoby w O2. Stwierdziłem, że tam pewnie jest gdzieś ciało i pobiegłem na komunikację. Dlatego.
Mogę zadać pytanie, Nondoran?
Tak.
No.
Czy ty uważasz, że widziałeś, jak Arezee ucieka z kierunku, gdzie miał był kill?
On mniej więcej odbiegał od tych dolnych drzwi admina. Od lewej strony biegał do admina.
Teraz pytam teraz do innej osoby.
A ciało jest w komunikacji.
Arezee.
No.
Arezee.
No.
Masz prawo się obronić, Arezee, dawaj.
Co chciałeś teraz zrobić?
Ja zrobiłem kabelki.
A co chciałeś teraz zrobić w tym momencie?
Schowałem się, bo widziałem szaro wychodzącą z specimena.
Dobra, ogólnie tak.
To ci bardzo ciekawe miejsce, ale niech będzie.
Chciałbym się tylko jeszcze zapytać Madzi, czemu przed wejściem do specimena tak się cofnęłaś w ogóle? Nie wbiegłaś z nami do tego specimena.
Pewnie ci nie ufa.
Bo myślałam, że ktoś na tym leci, Boże.
Dziwi się?
A ja mam pytanie.
Szaro po prostu się zamieniła w tego. Boże, jak on ma? Ten impostor, co znika.
Venerer.
Supera?
Venerer, no.
Ale przecież mamy tutaj tylko nekromancera.
The fuck? Ej, Jest to świeży kill, czy nie?
Ma Venerera.
Nie wiem, no.
Ten kill? Nie, nie jest świeży, bo leżał. I Nondoran mówi, że dobiegał do tego ciała jeszcze wcześniej. Wydaje mi się, że Madzia może mieć coś z tym wspólnego.
Bo...
Nie, ja nie wiem, co moja rola robi.
Czyli dopiero Arezee był oskarżony.
No właśnie nie wiesz, no bo jesteś nekromancerem.
No nie.
Ej, skipnijmy, bo i tak jest jeden.
A czemu skipnijmy?
No bo i tak jest
Czemu tutaj nagle broni?
Ale później może być pięciu!
jeden, a nie
No.
Głosuję na ciebie.
No, może być więcej osób później. Trzeba z zarodku zajebać.
No.
No nie.
Dobra.
Trzeba dobijać, żeby później kogoś wskrzeszać.
Aha.
Ja pierdolę, ale klauny, ale klauny.
Wow.
Remis, remis!
Czemu Madzie?
Próbowaliście wyrzucić kurde Szaro, kiedy na Madzie mówiliśmy.
Bo chciała skipnąć.
No dobra, no to ale to powinniśmy i tak wyrzucić Madzie.
Więcej spróbowało.
Zielony. Nie, to nie jest bait.
O nie, nie region serwera.
Halo?
Nie. Przelot.
Halo? Nie. O, działa.
Działa.
Działa. Działa tu. Ogólnie.
Co jest?
Halo?
O, działa.
Działa, działa.
Myślałam, że mnie wywali, nie?
Ja też myślałem, że to mój internet.
Sam.
Z Karolinką.
Nie zostanie, najwyżej nie będzie gadał z nikim. No ale co się stało?
Ogólnie stoję na admin stole z no to...
Tutaj działa, a tam nie
Dobra, słuchaj mnie.
Bo inny region.
Dobra, stoję na admin stole, biega wokół mnie Nondoran. I nagle wypierdala się po prostu w miejscu, w którym stoi.
Brzmi szeryfiarsko, minimalnie.
I stałem, poczekałem specjalnie 3 sekundy, zanim zgłosiłem, żeby to nie było, że właśnie, że jakiś bait lub coś.
To nie może być szat.
No on się na mnie wykurwił.
A, wykurwił się na to.
Ej, w ogóle ja chciałem zrobić 100 IQ i po prostu poszedłem na witalsy.
Madzia od 8.
Poszedłem na witalsy i witalsy nie działają.
Ja byłam teraz o dwa, Jezus, chciałam zrobić.
No teraz No to teraz nie zabiłaś, no bo To zmienia faktu, że poprzedniej pewnie
Toksik? Oczywiście, kurwa. Toksik.
Halo.
Wiesz, co ci powiem? Ja biegałam do komunikacji i tak dziwnie do admina cofnęła się Szaro.
Ty gadasz, bo zobaczyłam, że mam tą kartę.
Ale Szaro chyba cię broniła, tak?
Tak, ja
No, w sumie to...
Madzia wypierdala. Dobra, Madzia, nawet swojego obrońcę wypierdalasz.
Zagłosowała na nią z takim, ja cię broniłam.
Dobra, Możemy wrócić na górę? Może
Nie, ja skipnęłam.
Nie, nie zadziała.
Sprawdźmy. Działa?
No,
Działa?
Oczywiście.
Działa!
Działa.
Działa!
Rzucają mną.
Dobra.
Niech to nie rzuca.
Ale po co, Baby?
No bo to jest nakładka.
też Ale tam też
Ale ej, co jest?
No,
Mayor
Nie użyłam nawet swojej roli, jakby co.
Ja
No to dobrze, byłaś zła.
No nie użyłaś, ale zła byłaś, no.
No właśnie nie.
Ej, bo ogólnie chciałem zagrać 100 IQ i witalsy nie działają.
Użyjcie jej w końcu.
Co? Jak to?
No nie działają.
A może twoje roli nie działają?
Czemu?
Dobra, zróbmy sobie weaponsy! Weaponsy sobie zróbmy.
Ty, może właśnie działają tylko dla ról! Ty, to jest myśl!
Wow, brawo.
No weź nie hejtuj, ja tu odkrywam rzecz.
Kolumb się znalazł.
O, hejterzy.
O co w tym trybie kurwa chodzi?
No i na chuj to zgłoszenie tak szybko.
Na chuj to
No bo wiem, kto jest zły, no dlatego.
A kto jest zły?
Ej, mam wrażenie, że było dwóch AB.
Więc tak.
To bym cię zabiła trzy razy!
Ale nie ty! Słuchaj, jak poszłaś trochę dalej do laba, to spotkałaś swoją koleżankę Mysię, która została skonwertowana.
Jak to skonwertowana?
Jak to
No i skonwertowana została, jest zła teraz.
Dobra.
Mówię takie rzeczy.
Kto ją skonwertował?
Ja wiem tylko, że została skonwertowana, nie wiem kto.
Ale skąd wiesz, że...
Co znaczy skonwertowana?
Ej, czy ona nie broniła Makikot?
Nie powiem ci, skąd wiem.
Pewnie wskrzeszona została. Tak.
Bo jest...
Ja wiem tylko, że została skonwertowana i jest zła w tym momencie.
Dobra, ja mu wierzę, bo to chyba egza nie ma.
Ty, no ale...
Nie wiem.
Myślę, że na taką...
Się wywaliła.
O,
Aha.
Ale jajca, bo ja nawet teraz.
O! <laughs> Szaro? Szaro?
Szaro? A mówiłam, że to szaro!
Dobra,
Nie, to nie ja, ja widzę stópki, ja skipowałam, żeby dać pograć, ja pierdolę, jesteście opuszczeni.
Nie, czemu ją wyrzucili?
No i no Szaro, wjebałaś się po prostu.
przejmuj się.
No, było nie zagłosować z nami.
Za tłum. Lepsze rzeczy nie mogę
Tak, musisz chodzić za tłumem.
O, tu mam paliwko przecież. To tak, zapomniałem o paliwku! G, B, N, A, B.
Co się stało?
Stałem na kamerach, zostałem tepnięty do O2. Wracam na kamery i znajduję ciało AB'ego. Więc nie wiem, czy byłem nim
Kto z nim cały czas biegał? Kto
Ja wcześniej.
Wiem, że GBN był gdzieś w okolicach Office'a, bo tam wbiegał, widziałem.
A, okej.
Na pewno to nie Friksonek.
Bo on jakoś dziwnie taski robi. Paliwko robi od lewej.
Jak robię? Bo już drugie robiłem.
Robi labirynt i nie odklikuje go. On jakiś dziwny movement ma.
Jak?
Zrobiłem labirynt, to nie odklikałem. Co to za argument?
Kobry.
No właśnie, zrobiłem, miałem paliwko, zrobiłem prawe paliwko, potem zrobiłem lewe paliwko.
Kogoś teraz w specimenie widziałem, nie wiem, kto to był.
Ja byłem. I robiłem kabelki w śluzie, a potem poszedłem do kibla.
Zostawiłam Shaziego na kamerach. I Eybi też poszedł, więc.
Tak. Byłem na kamerach, ale później mam ostatni task, więc poszedłem robić ostatniego taska.
No ja...
Poszedłeś go robić gdzie?
Do specimena.
Bardzo dobrze, zgadza się.
To już dawno temu chyba był na tych kamerach, no bo ja już trochę czasu byłem na kamerach.
Tak. Sporo czasu temu byłem na kamerach. To się zgadza.
To prawda, ja i Friksonek się z Shazim mijaliśmy, jak wbiegał do laboratorium.
Może.
No. A GB na to save. I Rabia.
Czyli ja biegasz z Friksonkiem, tak?
Ej, powiedzenie, że ja biegałem z AB, to jakby ja się z nim raz minąłem.
No teraz przez ostatnią rundę tak, biegałam z nim.
To już wystarczyło GBN.
Minęliśmy, a poza tym jak my się minęliśmy, to Gremlin za nim poleciał, więc jak już coś to wiesz.
Aha.
No to mam...
Ja GBN clearuje, a teraz ty mnie atakujesz?
No raczej to nie była Arezee,
No nie.
Arezee był za daleko od killa, Arezee był zdecydowanie za daleko od killa. A Ilia siedzi cicho.
GBN też w teorii, bo
A teraz w ofisie stoję, ja też
Ej, Ilia siedzi
Czemu?
jestem zbyt daleko.
Ilia.
Czemu się, ale co siedzę cicho? No mój ród wyglądał teraz tak, że przeszłam od admina, w sensie no od office'a, tam gdzie się spotkanie kończy, poszłam zrobić kabelki w śluzie, nagle się pojawił AB i zebrała się tam reszta ludzi, jak też nie wiem, na przykład Flixonek też robił kabelki, bo widziałam, że najpierw podszedł do jednych, a później podszedł do drugich.
A nie, mówiłaś.
Jak zobaczyłam, że robi kabelki, uznałam, że jest safe i
A kogo ty zagłosowałaś?
Według mojego sumienia.
pobiegłam z nim do wyjścia i później już go nie widziałam.
Ja bym zagłosował tak jak Rabia, ale nie.
Moja intuicja mnie nie zawodzi. Shazzy.
Czemu ja?
Ale Shazzy jest czysty.
Aha.
Ale potężny głos. A dzięki za głos na mnie, nie wiem, w ogóle co ja
Czemu na mnie Rabia zagłosowałaś?
Dzięki za dwa głosy też tak, no.
zrobiłem.
Podła kobieto.
To Major.
Podło.
Ta no, Major.
Major nie żyje.
Major po śmierci zostawił głos.
Czemu Major nie może zagłosować dwa razy?
<laughs> Nie wiem na kogo zagłosowałem. Random vote. Nie mam bladego pojęcia, kto jest.
Arezee, skąd ty wbiegałeś?
Od butelek. Wbiegłem od dołu, zrobiłem butelki i wybiegłem.
Okej, dobra.
To nie GBN.
Bo...
To nie Shazzy.
Gdzie ciało?
No, to nie GBN, to nie Shazzy, to nie Arezee. Gremlin.
No to Gremlin nam
Jeszcze jest jedna
To
został
osoba, która właśnie
Gremlin.
albo Rabia.
wychodzi. Czekajcie, czekajcie, jeszcze ktoś teraz
To żebyś chodzisz powiedział, gdzie jest
Albo Rabia.
wychodził z specimena.
ciało.
Ja wychodzę.
No to nie Rabia.
Ja jestem na lewym reaktorze.
No.
Właśnie dobiegam do lewego reaktora. Od storage'a biegłem.
A, no to Gremlin, bo ciało jest w security.
No i by się zgadzało.
Tak? A powiedz mi jeszcze niby jak tam zabiłem, jak biegłem od storage'a, tak jak powiedziałem.
Mało tego, ty powiedziałeś dopiero o ciele, że leży w security w momencie, jak ja się przyznałem, gdzie ja jestem.
Nie mam pojęcia. Ja się pytałam każdego, gdzie jest.
Jak dla mnie Ilia pierdolnęła baita i tyle.
A ty... Ej, trochę agresywnie
Jak
No co ej?
to jest.
Ale...
Pewien sens, ma to pewien sens.
No tak, no bo oskarża mnie tego z dupy, prawda, bo wiesz, wyliczyła sobie i... A, to Gremlin.
Gremlin, to powie... Jaki miałeś ród?
No bo sobie wyliczyłam.
A jaki miałeś ród?
Gremlin, jaki dał kabelki?
Ale no nawet nie podałaś ani gdzie jest ciało, ani nic, tylko...
No, wypytała się.
No, a to będzie Gremlin.
No, ale...
Tak z dupy.
No, Rawia nie mogła być, bo...
Ale Arezee mnie widział, ja widziałam Arezę, kliruję jego, Shadi się kliruje z GBN-em chyba?
No ja nie.
I Rawię klirują, która była ze
Tak, i z Rawią też.
Ale przypominam, że chociażby w poprzedniej rundzie też nie mogłem zabić.
specimenia.
Ale no oczywiście, no niech będę, że ja, no.
Czemu nie mogłeś?
No mamy 50 albo ty, albo Ilia.
Po prostu Ilia.
No właśnie, 50-50.
Jak dla mnie Ilia Wana...
Dajcie nam bardzo przekonujący argument, żebym nie zagłosował na Ilię.
Tak.
Ja jestem na lewym reaktorze, przybiegłem tam ze storage'a.
Jestem transporterem.
Tylko tyle jestem w stanie powiedzieć.
Okej, to jest bardzo bold claim.
Ktoś był
Ale
Nie,
transportowany?
tak, ja byłam transportowana.
niech się...
A ty, Gremlin, kim jesteś?
Tak, byli transportowani.
No był transporter, był. A
No.
Rabia była
ty, Gremlin, kim jesteś?
Stópkarz.
transportowana ze śluzy z Abim, cały czas tepałam Abiego.
Aha, no.
No to faktycznie się zgadza, bo AB'ego dwa razy potrafiłem mijać z jednej ścieżki.
To się zgadza, no.
<laughs>
Gremlin, przegrałeś na argumenty.
Wiesz co, Arezee?
No.
Co, ja wam powiem jedną rzecz.
Arezee, mam nadzieję, że ta sytuacja z pierwszej rundy nie oznaczała, że byłeś tym.
Ja wam powiem jedną rzecz, GBN. Istotniejszą.
Nie, jestem clearem.
Nekromancer, jak się okazuje, może tylko raz wskrzesić. Ja se kurwa myślę.
A.
Ja zwlekałem, bo chciałem sobie zabić Abiego i go wskrzesić.
Tylko raz?
I okazało się, że nie mogłem
A był baitem?
Ja to dziwne.
go już wskrzesić.
Czyli ja ci od razu twojego skrzesiaka wydałem praktycznie.
No poczekaj.
No nie od razu, bo ja ją zabiłem w pierwszej rundzie i wskrzesiłem.
A, okej.
Może
A.
Rewia to w ogóle powinna zauważyć, bo nawet do nas przyszła, popatrzyła, że jednak ona żyje i se poszła, prawda?
on próbuje ustawienia zmienić.
I tak mówię, aha.
Nie, ale ciekawe.
A może nie
Ale ja nie wiedziałam, że
Arezee
zauważyła właśnie.
ona umarła.
zrobił tak
O tak, jeszcze jedna runda. I kurwa crewmate. Szeryf. Najtrudniejszy szeryf na świecie. Zostały... Nie, nie widzę, kto tu jest. Shazzy, okej.
Szaro, okej. W Amonga gramy ekipowo. Szaro. I gramy aktualnie jest 13. Okej, szaro, szaro, rawia. Szaro, rawia. Szaro, rawia, szaro, rawia. Nie mylcie się. Szaro, rawia.
Co tu za spodnie latały nad nami?
Dzień dobry.
A, GBN nie żyje, to w sumie nieważne, możemy skip.
Jak zrobiłem
Rawia,
Szaro i Arezee nie mogli w żadnym momencie
Jak Arezee?
No ja byłem w...
Bo Arezee cały czas był w ze mną.
No dobra, ale się skanowałem z wami.
A.
No tak.
No dobra.
I też clear, no.
A, wy się skanowaliście, a ja byłem cały czas z nimi.
Nie?
To
Ktoś kogoś może kryć.
A skan był,
Ja mam pytanie.
No właśnie.
Skanowaliśmy,
A skanowanie było przed czy po światłach? Przed czy po światłach?
Ej, bo ja mam ważną pytanie. Shazzy, bo ja cię zostawiałem z GBN-em.
Ja się skanowałam, jak były
Przed było skanowanie?
Gdzie?
światła.
Ja cię zostawiałem na kamerach z GBN-em.
A, nie.
Nie, ja byłem z AB na kamerach.
Nie, GBN...
Ja poszedłem do tego,
GBN
To prawda, Shazzy był z AB.
zrobiłem zbieranie i pobiegłem do...
Tak. Ale ty, nie, centralnie GBN wchodził na kamery.
do naprawiania.
Ja mam
Ja wyszedłem teraz z elektryka, z kimś wychodziłem z elektryka, bo ktoś drzwi otworzył mi i poszliśmy na komsy.
Ja tylko chcę powiedzieć,
No ja poszedłem na komsy.
No to z AB wszedłem.
Ja byłem na komsach.
No a GBN był na kamerach wcześniej.
Ja mam pytanie. AB, czy ty wiesz, czy ta impostorska rola
Ale wcześniej,
Dosłownie parę sekund temu.
używa wentów?
No to ty, parę sekund temu teraz na komsach już od
Ja ci mogę powiedzieć, Ja mogę powiedzieć, bo byłem przecież.
Necromancer? Nie mam pojęcia. No, Gremlin był.
Nie, nie używa.
A, okej, dobra.
Ale Podejrzewam, że wskrzesił jakiegoś słupera, bo mówię, jakbyśmy stali z Abim i jeszcze ktoś był z nami na komsach teraz, jak ja zrobiłem komsy, to widziałem dosłownie nad nami, tak jakby na godzinie pierwszej, latające czarne spodenki.
Ja chcę powiedzieć, że kierowanie się przed zgaśnięciem światem jest bez sensu, bo zmienienie było po światłach zaraz, w momencie jak się światła zaświeciły.
Czarne Ale nikt nie ma spodenek.
Ja nadal uważam, że AB'ego nie mogę wyczyścić, bo jest necromancer, ale AB wstępnie jest tylko, nie jest
Znaczy, to nie jest tak, że tutaj nie widać spodenek?
Wstępnie.
necromancerem.
Ale z tego killa AB tego nie zrobi.
Ale może być...
Okej, dobra, tak.
Mogę ci powiedzieć, że rolą i tak neutralną.
Ale może być wskrzeszony. Ale Szaro i Arezee czyszczę do końca. Do końca.
Dobra, jak coś to se strzelam.
No, oni siedzieli tam.
Ja nawet wiem jak... No to sobie strzelił.
No.
Szczyt.
Chociaż ja mógł powiedzieć, kogo strzelał.
Szkoda, że nie powiedział, kogo.
Pewnie strzelał w AB'ego.
No. Albo został zestrzelony.
Nie no, on
Powiedział, że strzela.
Nie, za szybko.
Powiedział, że strzela. Powiedział, że strzela.
No to fajnie, że powiedział, to
O,
Dzięki, Shazzy.
strzela.
Nie ma za
AB Jester? No nieźle.
Nie no, ja skipnąłem. To coś na mnie.
A tu chyba nie ma neutralek.
No, chyba nie ma.
Nie no, są.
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 Nie zabijający.
Są, bo Shazzy mówi, że są.
Wiem, bo byłem w poprzednim.
Kurwa, ten Gremlin i AB, kurwa, strasznie.
Siemanko.
Yo.
O,
Cześć.
Yo.
Gdzie ciało?
AB jest czerwony.
O, widzę, a faktycznie!
Ej, jednak faktycznie nie mogę cię wyczyścić.
Nie no, jestem czerwony, bo jestem kurwa neutralką.
A ty myślisz, że dlaczego u mnie jesteś czerwony?
Ale u wszystkich jest czerwony.
A no właśnie.
Jest czerwony.
No bo jestem snitchem.
No właśnie.
Co?
Snitcha nie... A bo on jako zrespiony impostor nie widział Snitcha.
Ale kto by był drugim?
A drugiego mi nie pokazuje.
Chyba na nie pokażę.
Bardziej się kurwa chuje trzymajcie, naprawdę, przez zgaszone światło 5 osób kurwa.
Ale...
Dwa tak samo, 4 osoby kurwa w tym O2. Robić po prostu. Pierdolcie się.
Ja z tobą chodziłem cały czas.
Chuja tam sam byłeś, przybiegli do ciebie w trójkę do dwa.
<laughs> To prawda. To nie
Friksonek na moich oczach jebnął.
Robię.
A gdzie ten kij jest?
W sumie te taski coś szybko idą, jestem w stanie w to uwierzyć.
Od security odbiegaliśmy właśnie za Arezę.
Friksonek, co możesz powiedzieć?
Friksonek?
Mogę powiedzieć, że ktoś stał na kamerach, więc nie patrzył na ekran, zakładam, bo patrzył na kamery.
To ja. Ale to ja stałam.
No okej, no nie zwróciłem uwagi, kto stał, bo
Karolinka, ja i Arezę staliśmy na kamerach.
Tak.
No dobra, no Areza, no Areza nie widziałem, bo Areza nie żyje, no dobra, nieważne. W każdym razie, na drzwiach do tego upada ciało, Gremlin od niego odbiega, widzi, że przybiegam, odwraca się i zgłasza ciało. To jest to, co ja
Właśnie, ja biegłem za Friksonkiem i mi się nie wydawało, żeby skakał.
No, nie wiem.
Ja widzę, że
Dobra,
Bo nie mogłem skakać, bo ciało się przewraca.
Masz mój głos. A nawet
Nie, Nie.
Nie Rawia.
Czyli ma głos
On jest za spokojny, bo on jest on za spokojnym głosem to mówi, żeby się bronić.
Ja na Fryksonka.
Chociaż.
On tak
Czy on do mnie we mnie strzelił, czy ja w niego?
To Gremlin, to pamiętajcie, że Gremlin.
Dobrze.
Ale ja na Gremlina zagłosowałam.
No ale to tylko trzy głosy, a reszta osób może zagłosować na Fryksonka.
No, ja też. Też tak uważam.
Szaro, na kogo zagłosowałaś? No i bardzo dobrze.
Kurwa, bardziej się trzymajcie za te kutasy.
Ej, Gremlin!
No i czego się kurwa śmiejecie?
Gremlin! Gremlin!
Się śmiejecie, że się
Gremlin! Ty mnie strzeliłeś? Ty...
Snitcha nie widać jakby.
Ale Gremlin, ty mnie zabiłeś?
Ale Gremlina nie widziałam.
Ale ty killnąłeś kill że, na mnie, żeby?
Tak.
Tak działa Snitch.
A, bo masz szczęście, bo ja chciałem cię zabić.
A.
Byłem szeryfem. I myślałem, że sam się wyjebałem przez to.
Nie, nie.
Trzymacie się na
Dobra, dzięki, siemano.
Co?